Znajomy adres, te same schody i nagły przestrach u drzwi. A może to wszystko się śni? Zwyczajne kwiaty na parapecie, po kątach też zwykły kurz. A jeśli to. Przepadło już lęk, głuchy lęk na dnie, skryty gdzieś. Wtedy dziwi się, że tak kocham nieprzytomnie, Jakby zaraz świat miał się skończyć. Kiedy pytasz mnie, czemu rzucam się jak w ogień, Wprost w ramię na twe, myślę sobie. Nic nie może przecież wiecznie trać, Co zesłał los, trzeba będzie stracić. Nic nie może przecież wiecznie trać, Za miłość przyjdzie kiedyś nam zapłacić. Nic nie może przecież wiecznie trać. Co ze sobą los trzeba będzie stracić? Nic nie może przecież wiecznie trwać. Za miłość przyjdzie kiedyś nam zapłacić. I tylko cisza, i nasze ręce, i myśl koląca jak cień. A jeśli tak, naprawdę jest. Wtedy dziwi się, że tak kocha mnie Jakby zaraz świat i miał się skończyć. Kiedy pytasz mnie, czemu rzucam się jak w ogień, Wprost w ramion na tle, myślę sobie. Nic nie może przecież wiecznie trwać, co ze swą los trzeba będzie stracić. Nic nie może przecież wiecznie trwać, za miłość przyjdzie kiedyś nam zapłacić. Nic nie może przecież wiecznie trwać, co ze los trzeba będzie stracić. Nic nie może przecież wiecznie trwać, za miłość przyjdzie kiedyś nam zapłacić.